O, dzień dobry. O, się zapala papierosa. No sami widzicie. Oparło się. Normalnie wszystko, tylko tu o strup. Bo jak myłem, to po prostu zeszedł. Nic się nie stało, niepotrzebnie zabierali mnie do szpitala. Ale trudno, co zrobisz. No wczoraj imieniny. Komputer mam schowany. No, raz kupi. Powiedziałem, że kupił 2 udka, to zupę rosół o niedziela. To udka to z ziemniakami. Można sobie zjeść normalnie, spokojnie. A nie, sami widzicie, jak on dzisiaj nagrywał. Krzyczy, wyzywa. Bez sensu. No, klucze. O, mam, puste są. Jak chce się pozbyć mnie, to się pozbędzie. Zawsze jak wychodzę, czy taksówka, o, jak karetka teraz powiedziała, że o, to dokumentów nie potrzeba. Powie imię, nazwisko, a ta lekarka to ogółem powiedziała, że my go znamy. Ja ubezpieczony jestem. Ubezpieczenie płacę. I nic się ogółem nie stało. Niepotrzebne to było. No znów się rozpogodziło, znów się teraz chmurzy się. Nie, on by chciał, żebym ja non stop siedział w domu. Nic nie robił. Siedział w domu. <laughs> Ale co? Tutaj o, czerwone. Nic ci. O, to jutro zejdzie. Nic nie będzie.
No mam chleb jeszcze. Tu mam kiełbasę. No salami mam. O właśnie z Warszawy, co byli jeszcze z salami. Można kanapkę sobie zjeść. Salami też. Ale wy nie lubicie, jak ja coś jem, coś pokazuję. Tylko a co będzie dalej, zobaczymy. Okaże się. No policja do Krzyśka była. No pytali się, czy wszystko w porządku, czy chodzę. No bo policja napisała. No ja chciałem, prawie wyszło tylko ślisko, bo deszcz padał mokro, a był chłodno, -1. Tak wyszło, jak wyszło. Dobrze, że nic się nie stało. Tylko obtarłem tutaj z tej strony. Ale zajdzie to. Mięsień boli. Przerwałem. No chciałem przejść na podwórko. Bym zadzwonił, bym dzwonił, dzwonił, jak nie bym tutaj przyszedł, stukał, bym nie otworzyłby. Ale widzicie, jak to. No klucza nie mogę mieć chyba. Jak klucza nie mam, to po prostu trzeba się stąd pozbyć się. On musi mnie. Niech sobie sam radzi. No i to będzie siostra. No, podłożyłem do pieca, ciepło w domu jest.
Internet mój, kamery też moje. Jak się pozbędzie, to będzie wszystko. Trzeba będzie zabrać. Tam, gdzie będę mieszkał, sobie zamontuję już. No może przyjdzie czas. Musiałbym więcej lajtów robić. Ale tu jak nie ma jak robić tutaj za bardzo lajtów tych, ponieważ obrażacie nieznany numer gada, nie wiadomo co, a ten powiedział, o, on jeszcze na bramce wisi. Policja mnie zdjęła. Sam raz przyjechała. To dziękuję bardzo dla policji. No ja krzyczałem. To nie dziwne, na bramce to za bardzo jak tam nie było widać. No ciekawe, kiedy się rozpogodzi. No, normalnie, o, to przerwane trochę, o, czerwone tylko. Każdy człowiek może potknąć się i obszarować się, a nie po prostu gadacie, że Krzysiek pobił. A to, że nagrałem tak, no załatwił, to temu ja tak powiedziałem, że załatwił, że znalazłem się ogółem w Choroszczy. Nie w Choroszczy, tylko w szpitalu. Gigancie. I sami, no, właśnie wyjeżdżał cały tak, ktoś znów podjeżdża. Dobrze, że nic mi się nie stało. No to nie wiadomo, kiedy miałbym wyszedł sam. Bo właśnie próbowałem i całe te wszystko to obtarłem właśnie tutaj. Bo całe chciałem ogółem wziąć.
Ale ciężko było, bo były spodnie właśnie dresowe z tyłu zaczepione o hak ten i ciężko by było podnieść się do góry. Ale policja sam raz przyjechała. A i karetkę zawołali, poczekaliśmy chyba z pół godziny i patrzyli, położyli całe też, czy coś, czy gdzieś krwawie, czy coś się ogółem stało dla mnie. Tylko sami powiedzieli, że tutaj obszorowane. No, rozpowiada się i znów się chmurzy. Sami widzicie, jak to jest. No do Carrefoura może pojechał. Albo mówił, że był na CPN-ie, to pojedynczo wpuszczają, bo to jest ogółem. A jak nagrywałem, mogę powiedzieć, nagrywałem w szpitalu siebie nagrywałem, to po prostu dotąd miałem maskę, żeby było słychać. Maska nie była zdjęta. To był krótki film i założyłem z powrotem tak do końca. No, tak miałem, było widać. A pokażę. A mam tutaj maskę. O tak. O tak. Jak nagrałem, pokazałem tak szybko, żeby było głos słychać. I wyłączyłem i od razu. Nikogo nie nagrywałem, tylko siebie, bo na samym końcu nikogo nie było. Tam dalej dopiero. A kobieta i z mężczyzną to było z 3 metry. No i pozdrawiam szpital ten. A i ci, co podchodzili, rozmawiali ze mną, też ich pozdrawiam.
No, przeprosiłem cię, Rafale. No, pokazałem klucz. Jak chciał, to jak on tak po prostu robi, to no, jestem zameldowany na stałe. Klucz leżał na stole. Może nie chcieli, żebym ja powracał tutaj. Mogę zostać w szpitalu. To wtedy by wydzwaniał całe te wszystko. No wtedy musiałby, a jak ja bym, bo ja do Krzyśka numeru nie mam, bo nie daję do niego numeru, ponieważ on daje numer komu innemu i po prostu wydzwaniał do mnie. Ale ogółem nic się nie stało. No na razie.